Witajcie, z tej strony Sebastian, czas na krótki dziennik, mam nadzieję, że nie wieje za bardzo. Jest właśnie wietrzne, deszczowe popołudnie, wciąż jestem w Barcelonie i nagrywam z wyjątkowego miejsca, ponieważ jestem teraz na Camp Nou. Krótka panorama, obiekt robi niesamowite wrażenie, jest tutaj przepięknie. Dziewczyny zostały gdzieś tam na zakupach, a ja sobie nie mogłem odmówić i przyszedłem sobie właśnie tutaj na stadion. Czuję się szczęśliwy, a będę jeszcze bardziej szczęśliwy, jeżeli kiedyś uda mi się przyjść tutaj na stadion i zobaczyć właśnie mecz Barcelony z jakąś polską drużyną. Oczywiście <laughs> polska gola wtedy będzie. Jestem podekscytowany, przed chwilą zwiedzałem tutaj muzeum. Oczywiście nagrywam tutaj vloga. Tych mam już ponad 300 takich krótkich fragmentów nagranych, które będę montował w całość. I przy okazji tego, że będę dzisiaj wrzucał w hotelu ten krótki dziennik, to jeszcze w ramach wyjaśnienia pozwoliłem sobie nagrać taki tam żarcik z Familia Sagrada. Ten żarcik nie podszedł, trochę suchar, przepraszam. Ale nie jestem jakimś tam, nie wiem, urodzonym showmanem, więc dowcipów dobrze nie opowiadam. Nagrałem też takich bezdomnych, których w żartach nazwałem, że są punkami. Nie wkurzajcie się o takie rzeczy na mnie. Pamiętajcie, że jestem tylko człowiekiem i nic co ludzkie nie jest mi obce. Tam mieliście pretensje, niektórzy mieli pretensje, że nie wypada nagrywać takich osób i tak dalej. Pamiętajcie, że ja głupiutki nie jestem, ja wiem, co można, czego nie można, ale czasami sobie pozwalam pewne granice przekraczać. Oni, ci bezdomni, którzy tam zaczepiają ludzi, którzy tam zachowują się no niezbyt, oni codziennie pewne granice przekraczają i nie interesuje ich to, co my o tym myślimy, dlatego mnie nie interesowało to, co oni myślą o tym, że ja ich nagrywam. Pytacie również, z czego wynika moja ostatnia niechęć do serwisu Wykop. Wynika ona z tego, że nie chcę być utożsamiany z serwisem, który toleruje osoby wspierające kryminalistów. To może brzmieć tak teraz, o czym on gada, o czym on gada. Pamiętacie Adama Świeciaszka, który był wielokrotnie aresztowany, siedział w więzieniu, który groził gwałtem mojej żonie i tak dalej. Ta osoba jest do tej pory wspierana przez Tomasza Giwojno, czyli tam tego brzydkiego buraka. I ta osoba, czyli właśnie Tomasz Giwojno, bardzo popularny na Wykopie. Teoretycznie mi to nie przeszkadza, tak? Niech robi sobie co chce, ale przeszkadza mi to, że ja jestem na Wykopie banowany systematycznie, mniej więcej raz w miesiącu, za byle co, nawet dokładnie nie wiem za co, ponieważ administratorzy nie są w stanie mi powiedzieć, za co dostałem bana, twierdzą, że złamałem regulamin, ale gdy pytam, o jaki punkt regulaminu konkretnie chodzi, to jestem ignorowany, nie ma takiej odpowiedzi. Podczas gdy właśnie Tomasz Giwojno wielokrotnie, wielokrotnie mi szkodził i bana nie ma, ma tam bordo, bawi się dobrze i zwyczajnie jeżeli Wykop ma takie podejście, czyli nie przeszkadza mu to, że ktoś tam z jego użytkowników wspiera i to bardzo mocno wspiera kryminalistę, to niech oni sobie z takimi ludźmi współpracują.
Ja nie chcę, żeby moje materiały się tam pojawiały, ponieważ nie będę, że tak powiem, wspierał finansowo, a moje artykuły niektóre były tam bardzo popularne, więc nie będę wspierał finansowo tego portalu, który jest mi wilkiem, a wspiera tych, którzy też mi szkodzą. Dobra, ale mniejsza z tymi negatywnymi emocjami. Teraz czas się tam dostać na dół. Mam nadzieję, że będę mógł wejść chociaż kawałek na murawę. O, tam chyba można. Tam też piłkarze wchodzą, gdy zaczynają grę, więc nie mogę się doczekać. Zmykam, trzymajcie się i do zobaczenia. A filmy będę wrzucał mniej więcej 5 bodajże albo 6 listopada powinny się już pojawić i na pewno wrzucę taki film podsumowujący, mówiący o tym, czy chcę zamieszkać w tej Barcelonie, czy nie. Jak bardzo mi się podoba, jakie są plusy, jakie są minusy, bo decyzji jeszcze z Agnieszką nie podjęliśmy, jeszcze troszkę musimy tutaj pooglądać. Trzymajcie się, pozdrawiam was ciepło. Hejka.